Pogotowie ratunkowe w Nowej Soli.
Kościuszki, a Maja Rąby.
Cicho, cicho, cicho. Dzień dobry, proszę pana, proszę panią. Leży, leży człowiek koło mnie w tym momencie.
Wyczuwalnie. Delikatnie wyczuwalnie te
Róg, róg Kościuszki i Maja pod cyfrą plus.
Halo.
Dokładnie.
są wyczuwalnie.
Halo, słyszy mnie pani?
No słabo słychać.
Róg Kościusz... Róg Kościuszki i Maja.
Róg Kościuszki i Maja.
No leży, słabo jest wyczuwalne tętno, nie wiem, upadł przed chwilą przy mnie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co się z nim dzieje.
Przy panu upadł?
Tak, przy mnie upadł.
Przy, przy panu. Proszę ruszyć i zapytać się, co się stało i czy potrzebuje karetki. Proszę głośno tak.
Bardzo delikatnie.
No nie momencie, halo, przy pana, pan potrzebuje karetki?
Nie.
No chyba jest, nie, mówi, że nie. Chyba pijany.
To, to postraszyć go, że wzywa pan w takim razie policję. Niech wstaje, a nie, bo potem co chwileczkę ktoś wyzwania i dzisiaj zbieramy.
Proszę pana, wzywamy policję w tym momencie. Pan wstaje czy nie? Halo?
Trzeci
Halo?
Nie ma reakcji, nie ma
teraz.
Halo?
Trzeci z rzędu.
reakcji, nie ma reakcji.
Nie ma reakcji żadnej.
Jest reakcja.
Nie, nie wstaje, tak?
Nie, nie wstaje, nic nie mówi.
A jest tak, że gdzieś z boku leży, żeby na, bezpośrednio na ulicy nie leżał. Leży gdzieś
Znaczy nie, nie, z, bo z boku na trawie. Koło mnie.
na trawie. Niech połóżcie go na boku.
To znaczy, proszę pani, o, wstaje, moment, moment, wstaje, wstaje, ale widzę pani...
No jest upojony, no po prostu może spróbujcie, może podprowadzilibyście go do domu, zapytać, gdzie mieszka. Może w taki sposób pomóc. Po co mam tam policję mu wysyłać i wiecie.
Potrzebuje pan y, pomocy, pomocy.
Nie wiem, pan, pan, da pan radę sobie do chaty dojść, czy nie? Halo?
Ja przepraszam.
Spróbujcie może akurat, co?
Chwileczkę, sekund, sekund trzy.
Halo? Da pan radę?
Dojdzie pan do domu?
Dojdzie pan do domu, czy panu pomóc?
Spróbujcie młodzieży, że zaprowadzić go do domu, dowiedzieć się, gdzie on mieszka.
Dojdziemy do domu, czy,
Momencik, momencik.
czy, po, czy pomóc panu?
To szkoda tylko ich zbierać po prostu i do izby wytrzeźwienia. Koszty będą mieć niesamowite.
Ja wiem, myślałem, że nie wiem, wie, wie pani co, upadł po prostu koło mnie, ja myślałem, że coś się stało po prostu, nie?
Pan upadnie, no to wiadomo, jak jest
No ale wie pani po prostu, wie pani co, wie pani co, po prostu, po, prostu, po, po prostu reagujemy, nie?
Pomóc panu?
Że później, żeby później...
Oczywiście, rozumiem was, no przecież nic nie mówię. Nic nie mówię,
O, już.
Da pan, da pan radę?
bardzo ładnie.
Halo? Da pan radę do domu dojść? Halo? Momencik, momencik. Halo, da pan radę? Nie, nie, miała pani rację jednak. Wie pani co, on jest, bo człowiek jest chyba pijany, także, także chyba sobie dojdzie do domu właśnie.
Pomóc, pomóc?
Tak, dojdzie, dojdzie, chyba dojdzie, chyba dojdzie.
Dojdzie?
Dobrze, dziękujemy i coś to jeszcze zadzwonimy, dobrze. Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.